Jakie długi w Szwajcarii są najgorsze? Moim zdaniem niepłacenie za Krankenkasse. Mimo że wydaje to się dla niektórych dziwne, no bo wszystkie długi są do bani, jak to moja psiapsi mówi, ale kochani, naprawdę najgorszymi długami, uważam ja, są długi za Krankenkasse. Jeżeli nie płacicie przez pewien okres, zostajecie podani do komornika, następnie wykluczeni z możliwości, o, wyszło mi to słowo, ale nie macie prawa do medycznych zabiegów, lekarza, cokolwiek. Mimo to, że dług wam zostaje, a polisy, czyli rachunek, musicie płacić comiesięcznie. Wybrnąć z tego jest tragedią i żeby odzyskać prawa do chodzenia do lekarza, trwa to miesiącami. Musicie płacić później miesiącami, żeby was znowu normalnie przyjęli. Bardzo szybko odsyłają do komornika, narastają procenty i z 3000 robi się 10. Moim zdaniem do teraz, z doświadczenia, uważam to za najgorsze długi, to jest właśnie Krankenkasse.